Siemano, witajcie, z tej strony Marcel Gitara i witam was w kolejnym vlogu na moich dwóch kanałach. Słuchajcie, chcę wam powiedzieć, że no już kilka dni temu wrzuciłem teledysk i leży sobie tam, siedzi na tym moim kanale. Ma już 108 wyświetleń. Nie wiem, jak wy to robicie, ale wielkie dzięki, że tyle, że wam się spodobał ten teledysk. Długo pracowaliśmy nad tym teledyskiem, więc tak, słuchajcie, mój sklep jest na razie zamknięty w czasie wakacji. Ale no też planuję nowe zdjęcia z autografem, będą spokojnie później, jak już wrócę z wakacji. Więc szykujcie się też na kolejny teledysk, bo już może wkrótce będę robić nowy teledysk i też będą się pojawiały nowe trailery na tym kanale. I na tym, może też na drugim kanale, nie wiem, zobaczymy, ale tylko takie krótkie info o nowych rzeczach, które się wydarzą. Więc zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie moje oba kanały, żeby was nic nie ominęło. No i do zobaczenia!